Dzień dobry Państwu, witam na kanale Wbrew Cenzurze. Jak zwykle ja, Mateusz Piskorski, jestem z Państwem piątkowe popołudnia i spotykamy się w ramach programu Geomat. Na wstępie tradycyjnie zapraszam do polubiania, subskrybowania wszystkich naszych mediów społecznościowych, a jednocześnie zwracam uwagę i reklamuję usilnie nasz zaprzyjaźniony, bliźniaczy kanał na YouTube w języku rosyjskim. W Apryki cenzury. Tak, jesteśmy już również dostępni, przynajmniej część naszych materiałów w języku rosyjskim. Niebawem również inne wersje językowe. Ale do rzeczy. Dzisiaj właśnie o mediach społecznościowych, od których tutaj zacząłem, na które Państwa zapraszałem. Ostatnio miałem przyjemność dość ciekawej dyskusji na kanale Outsiderka Lewicy, kanale YouTube prowadzonym przez Zuzannę Jakowicką, dyskusji na temat wolności słowa, mediów, tego, gdzie my mamy przestrzenie, w których możemy się jeszcze swobodnie komunikować. Nie muszę Państwu akurat, naszym drogim widzom, tłumaczyć, jak wygląda wolność słowa z jednej strony w Polsce, a z drugiej w ramach pewnego ładu korporacyjnego, czyli na dużych platformach, w dużych mediach społecznościowych. To, że ona tak wygląda, jest oczywiście konsekwencją pewnych procesów tego globalnego czy globalistycznego kapitalizmu neoliberalnego, w którym żyjemy. I cóż, ten globalny kapitalizm narzuca nam, rzecz jasna, konieczność, jeśli chcemy oczywiście w tych mediach społecznościowych być, funkcjonować, partycypować, zgadzania się na warunki, reguły społeczności, wartości nawet społeczności, które dyktowane nam są przez korporacyjnych właścicieli owych mediów społecznościowych. W medium prywatnym, zgodzicie się pewnie Państwo ze mną, żadna wolność słowa nie jest możliwa. Ona jest ograniczona interesami, tak, interesami właściciela owego medium. Nie sposób przecież, jeśli żyjemy w paradygmacie neoliberalnym, mieć pretensje do tego, że jedna czy druga korporacja, korporacja prywatna, realizuje czy postępuje w myśl wartości, zasad, a nawet poglądów politycznych, którą wyznają Właściciele owej korporacji. Przecież mamy w liberalizmie, w kapitalizmie owe święte prawo własności. Przecież to nie jest tak, że te korporacyjne media społecznościowe są mediami publicznymi, mającymi jakieś obowiązki wobec nas. My jesteśmy tylko i wyłącznie konsumentami, użytkownikami, wytwarzającymi za darmo często pewną wartość, wartość dodaną dla tych właśnie korporacji kontrolujących media społecznościowe. I w dyskusjach na temat tego, w jaki sposób moglibyśmy zorganizować realną przestrzeń publiczną, w której realni ludzie, tacy jak państwo, spotykaliby się i debatowali w ramach pełnej wolności słowa, w dyskusjach na temat tego, na jakich platformach byłoby to możliwe, coraz częściej pojawia się pomysł, argument, że może warto byłoby zastanowić się nad, uwaga, publicznymi mediami społecznościowymi. I o tym chciałbym dzisiaj kilka słów powiedzieć. Czym byłyby publiczne media społecznościowe? To oczywiście na razie idea, pewna teoria, koncepcja wszędzie, nie tylko na tak zwanym Zachodzie, ale również w Chinach media społecznościowe tamtejsze opanowane są przez korporacje prywatne i przez nie są w taki czy inny sposób kontrolowane. Oczywiście w Chinach z pewnym udziałem większym niż gdzie indziej czynnika państwowego, no ale jednak to kapitał prywatny je kontroluje. Otóż, proszę Państwa, medium społecznościowe, platforma społecznościowa utworzona przez państwo, którego jednym z zadań powinno być organizowanie deliberacji, czyli rozmowy, dyskusji obywateli, w ramach której ucierałyby się jakieś konkretne może rozwiązanie, może pytania, które mogłyby być później rozstrzygane w referendach, w głosowaniach innego rodzaju. Proszę Państwa, uważam, i to mój osobisty pogląd, ciekaw jestem Waszego zdania, że właśnie jedną z ról państwa jest stworzenie nam takiej wolnej od korporacyjnego nacisku, wolnej od jakiejkolwiek cenzury, platformy społecznościowej, na której moglibyśmy prowadzić nieskrępowaną dyskusję. To byłoby dużo więcej warte niż tak zwane media publiczne, przynajmniej w ich obecnym kształcie. Mówię o tradycyjnych elektronicznych mediach publicznych, które, jak Państwo wiecie, przekształcają się w organy propagandowe. To byłaby wartość dodana dla nas wszystkich, dla wszystkich członków, wszystkich obywateli, wszystkich członków naszego społeczeństwa. Zastanówmy się zatem na spokojnie, pomyślmy, czy można byłoby wymyśleć taki projekt, w którym to państwo, czyli my jako podatnicy, zainwestowalibyśmy nasze pieniądze na stworzenie jakiejś alternatywy dla dyktatu korporacyjnego w mediach społecznościowych. Alternatywy, gdzie spotkalibyśmy się wszyscy i mogli Niezagrożeni tym, co nazywa się dzisiaj z angielska deplatformingiem, czyli wyrzucaniem, kasowaniem, banowaniem, niszczeniem naszych kont, przejmowaniem naszego dorobku, przejmowaniem również naszych danych osobowych w celach komercyjnych, wspólnie się spotykać. Stąd pomysł, stąd hasło, które dzisiaj rzucam i które stanowi tytułowe hasło dzisiejszego naszego spotkania: publiczne media społecznościowe. Pomyślcie Państwo nad tym. O szczegółach możemy porozmawiać w kolejnych programach. Ciekaw będę Państwa sugestii, pomysłów. No i w ogóle odpowiedzi, czy to jest możliwe, czy państwo może nam, obywatelom, zrobić taki właśnie prezent pod postacią publicznych mediów społecznościowych. Dziękuję Państwu bardzo na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych programach. No a ze mną w tym formacie indywidualnym już za tydzień. Kłaniam się, Mateusz Piskorski, Wbrew Cenzurze. Do usłyszenia.